Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Samsung Galaxy S dwadzieścia dwa Ultra kontra Xiaomi dwanaście. W Xiaomi dwanaście Snapdragon osiem gen jeden, osiem gigabajtów pamięci RAM, w Samsungu Exynos dwa tysiące dwieście, dwanaście gigabajtów pamięci RAM. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, jak szybko odpalają aplikacje, jak pozostawiają je w ramie. To samo zrobimy w przypadku gier, no więc standardowo lecimy. Allegro. No, Samsung. AliExpress. No i reklama. No to nie, nie porównamy tak dokładnie. Ta aplikacja tak ma czasami, że reklama wali. Albo zawsze. Ceneo. Xiaomi. Galerię. To dla Samsunga. H B O Max. Xiaomi. Polsat Box Go. No tu było jakieś powiadomienie, trudno. I jak dojadę kropka p l? Bardziej Samsung. Mapy. No, chyba jednocześnie wszystko doczytały, takie mam wrażenie. Player kropka p l. Może bardziej minimalnie Samsung. O L X dla Samsunga. Pyszne kropka p l. Xiaomi. Glovo. Samsung. Patrzcie w ogóle, jaka jest różnica w kolorach. Tu jest bardziej żółte, tu jest pomarańczowe. Inaczej są skalibrowane totalnie. Sklepy. No chyba prawie podobnie, może minimalnie Xiaomi. Spotify dla Samsunga. TapTalk. No, prawie tak samo bym powiedział. Oj, false start. I to jeszcze raz. TripAdvisor dla Samsunga. Twitter dla Samsunga. Uber też dla Samsunga. Wykop. No, minimalnie może Samsung i mamy YouTube. Tu szybciej Xiaomi. Chyba Samsung więcej razy, jak widzę. Ale różnice, widzicie, są bardzo małe przeważnie. Dobra, zobaczmy, co pozostało nam w ramie. Samsung ma dwanaście giga, Xiaomi ma gigabajtów pamięci osiem. Na razie wszystko ładnie, tak jak być powinno. To mi się podoba. I chyba Samsung ma jakby delikatnie szybszą prędkość wyjścia z tego ramu. Chociaż widzę, że nie przy wszystkich aplikacjach, ale przy większości. Dobra, jesteśmy już dalej. No i tak, ja lubię, jak działają telefony. Glovo to normalne, że ubija aplikację. O, tu coś do, doczytane delikatnie.
Grafiki były w sklepie Play. Reszta tu, no, powiedziałbym, że jest bardzo dobrze. Dobra, czyścimy pamięć RAM. Zobaczmy, jak będzie w przypadku gier. Czy tutaj coś, ktoś będzie szybszy, ktoś będzie wolniejszy. Samsung standardowo z tego odpalamy, jak to w Samsungu. No i co? Lecimy. Asphalt dziewięć. Czy Exynos, czy Snapdragon? Tutaj szybszy Snapdragon, czyli Xiaomi. Dobra. Aha, to muszę sobie wrócić, tak? No i przekręcam ekran. Dobra, trudno. Damy radę. Temple Run dwa. Znowu Xiaomi szybsze. Wild Rift. Znowu Xiaomi. Kolejny tytuł. Dead Trigger dwa. Powiedziałbym, że bardzo podobnie z wskazaniem minimalnie dla Xiaomi. Unkilled. Xiaomi szybsze. No, tu różnica duża. Aż dziwne, o co chodzi. Już się Exynos tak zagrzał? No nie no. Jest lekko ciepły. Chyba że jakiś problem z tą grą. Dobra, nie czekamy. Szkoda naszego czasu. Następnie mamy Call of Duty. Szybsze znowu Xiaomi. Następnie mamy World of Tanks. Xiaomi. No tu ewidentnie bije tego Samsunga jak chce. No widać, że jest ewidentnie wolniejszy. Super Mario Run. Oczywiście jeżeli chodzi o gry.
No, no cóż. Nie ma grafiki Mali, tylko jest ten Xclipse czy coś takiego, więc no widać, jak to działa. Angry Birds dwa. No ale kolory ekranu, no to tutaj dla Samsunga ewidentnie. Jak dla mnie, no to tutaj Xiaomi nie ma podjazdu, jeżeli chodzi o ekran. No i znowu, też minimalnie, ale szybsze Xiaomi. Real Racing trzy. Tym razem Samsung. O, pierwszy tytuł szybciej. Aż dziwne. P U B G Mobile. Samsung szybszy. No, coś wypadł. No i ostatni tytuł Ark pięć Evolved. Tu wywaliło, w Samsungu <laughs> działa. No ta gra ostatnio coś różnie działa na różnych smartfonach. No dobra, no tutaj ewidentnie dla Xiaomi nie da się ukryć. Co w ramie? No to normalne, to się często uwala. Ten tytuł, bo tak lubi. Temple Run dwa, o, w Samsungu jest. Pamiętajcie, Samsung dwanaście gigabajtów RAM, Xiaomi osiem. Wild Rift. W obu siedzi. Dobra. Dead Trigger dwa też w obu siedzi. Następnie, następnie mamy Unkilled. O, to no tutaj, a to dopiero coś zaczął ładować. No nie wiem, miał jakiś problem. Ale można powiedzieć, że wszystko w ramie, tak jak być powinno. Następnie mamy Call of Duty. No i tutaj nie dotknąłem. Ale dobra, w obu jest w ramie. Kolejny tytuł World of Tanks. Jest ok. Marian siedzi.
Po Marianie mamy ptaszki. Ptaszki są w ramie. Kolejny tytuł jest to ciach, ciach Real Racing trzy. O, tutaj Xiaomi poza ramem. I mamy P U B G Mobile. To w ramie. I the last one. Aha, no to tu się wywaliło. Ark siedział w Samsungu, był, powinien być pewnie w ramie, a tu się wywala. No dobra, no jeżeli chodzi o gry, no to tutaj no, lepszym rozwiązaniem jest grafika, która jest w Snapdragonie, e, czyli Adreno jakieś tam, nie pamiętam numeru, w porównaniu do tego Eclipse'a, który, czy jak to tam się zwie, w Samsungu no wypada trochę gorzej. Tyle, tyle odnośnie tego porównania. Ogólnie no, w aplikacjach wygrywa bezproblemowo Samsung, jeżeli chodzi do grania, lepsze jednak Snapdragony. Czasami nawet są chłodniejsze, mam wrażenie. No i cóż, tyle. Tak to wygląda to porównanie. Odnośnie Samsunga, jak i Xiaomi, macie playlisty porównania z innymi smartfonami, dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!